Nie możesz się podrapać po plecach? Myślisz, że to już starość. Nie, to brak ruchu, ale pokażę Ci, jak to naprawić. Zrób prosty test. Najpierw przesuń rękę do zapięcia stanika, później przejedź dół i góra i zobacz, czy jesteś w stanie to zrobić. Jeżeli nie dajesz rady, to po prostu masz zmniejszoną mobilność w barkach i trzeba rozciągnąć klatkę. Jeżeli nie boli teraz, to super, ale może zacząć boleć za miesiąc lub podczas każdego treningu. Weź zwykły kijek od miotły i najpierw przenosimy go przód, tył. Jak nie możesz tego zrobić, to ustaw szerzej ręce. Chwytamy kijek, przenosimy go góra, dół, jakbyś się przeciągała na obie strony. Zapieramy się o coś. Duży krok do przodu, dłoń na biodro i patrzymy w przeciwnym kierunku. 15 głębokich oddechów na obie strony. Jeżeli siedzisz przy biurku przez 8 godzin i nic nie robisz, to warto jest zadbać o mobilność, bo to tak jakbyś nie ruszała się wcale, abyś chciała mieć silne i sprawne ciało. Kliknij obserwuj po więcej takich prostych ćwiczeń, które robią różnicę.